W siedemdziesiątą pierwszą rocznicę mordu katyńskiego gromadzimy się w tej świątyni, aby uczestniczyć w Eucharystii, aby polecać Bożemu Miłosierdziu wszystkich tych, którzy zostali bestialsko zamordowani za naszą ojczyznę, za wolność, za prawdę. Polecajmy ich Bożemu Miłosierdziu. Polecajmy również wszystkich tych, którzy przeżyli śmierć najbliższych, przez tyle lat nie wiedząc, co się z nimi stało. Módlmy się również o to, abyśmy byli zawsze wdzięczni za tych, którzy największą wartość poświęcili dla dobra naszej ojczyzny i nas samych. I w tej intencji jest ofiarowana obecna msza święta. W tę dzisiejszą rocznicę wplata się również przeżywana w niedzielę pierwsza rocznica katastrofy samolotowej pod Smoleńskiem, kiedy to delegacja prezydenta i całej delegacji rządowej i wszystkich, którzy chcieli oddać cześć tym, którzy zostali pomordowani, zginęli pod Smoleńskiem, a udawali się na siedemdziesiątą rocznicę zbrodni katyńskiej. Zginęło dziewięćdziesiąt sześć osób. Ci, którzy się udawali i tam zginęli, to w jakiś sposób połączyli te dwie ofiary dla dobra naszej ojczyzny. I pytamy, czy my dzisiaj umiemy odczytać tę ich ofiarę. Ileż nieszczęść, niepowodzeń spotkało naszą ojczyznę, ile wylano krwi w jej obronie. Tak było podczas drugiej wojny światowej. Ile ludzi zginęło, ile ludzi wywieziono do obozów, do łagrów, ile rozstrzelano makabryczny sposób. Tak było w Katyniu, Charkowie, Miednoju i wielu, wielu innych miejscach. Oni szli na śmierć z wiarą, że Bóg jest i że ich życie, ich ofiara zaowocuje. Strzelano im w tył głowy. Odeszli wspaniali ludzie, kwiat polskiej inteligencji, przyszłość naszego narodu. Odeszli z tego świata w zapomnieniu, opuszczeniu. Przez tyle lat nie wolno było na ten temat mówić. Nie wolno było na ten temat wspominać. A ci, którzy mówili, byli stawiani pod sąd tego świata. Dzisiaj ci sami, co sądzili, nie mają wyrzutu sumienia.
Drodzy bracia i siostry, ci nasi bohaterowie, męczennicy, wszystko to czynili, aby prawda wyszła na jaw i aby ojczyzna była wolna. Ile lat musieli czekać najbliżsi o informację, co się stało z ich najbliższymi, czy żyją, czy umarli, czy zostali pomordowani, a jeżeli zostali pomordowani, to gdzie są ich groby? Nic dziwnego, że ludzie ułożyli tą pieśń Ojczyzno moja, tyle razy we krwi skąpana. Kiedy odzyskaliśmy niepodległość, kiedy rozpoczęło się na ten temat głośno mówić i szukać prawdy, kiedy znaleziono ich groby, kiedy chciano oddać im hołd w siedemdziesiątą pierwszą rocznicę tej haniebnej zbrodni, samolot prezydencki z załogą i wszystkimi delegatami roztrzaskał się i zginęli wszyscy. Kwiat polskiej polityki szukający prawdy. Pytamy dlaczego, po co? To wszystko było na naszych oczach tak niedawno, bo dopiero w niedzielę przeżywaliśmy pierwszą rocznicę tej katastrofy pod Smoleńskiem. Jesteśmy tu w różnym wieku, ale kiedyś przed laty może myśleliśmy, czy przyjdzie taki dzień, że dożyjemy roku dwutysięcznego, kiedy będziemy wkraczać w nowe trzecie tysiąclecie. I stało się. Jesteśmy. Dziś patrzymy na ofiary Katynia i katastrofy smoleńskiej. Trzeba nam wszystko na to popatrzeć oczami Bożymi. Ale drodzy, aby tak było, to z naszej strony potrzeba naszej ofiary, naszego poświęcenia, naszej miłości, naszego całkowitego służenia Bogu i ludziom, służenia dla całej Ojczyzny. Tylko pytanie, czy jesteśmy na to gotowi? Amen.